Siema, siema, z tej strony Historyczna Szóstka. Jest ze mną Robin i kolejny odcinek ze wspinaczki. Em, teraz został nam ostatni kamp, do którego musimy dojść, czyli czwarty. Jesteśmy w trzecim kampie na... Byliśmy na Mount Vinson i teraz będziemy szli do czwartego kampu i, i będzie już chyba koniec. I wtedy będziemy szli na e, kolejną górę. Więc dobra, idziemy. Nie tam, nie tam, tam się wracasz. Możesz się przywitać ogólnie, bo jest ze mną Robin. Tak. Jak chcesz.
Woda, woda. Wody, tylko do niej nie szpali, bo idziesz.
Ja się tu ślizgam, uważaj. Od tej, od tej wyprawy aż zachorowałem. Jestem chory. Wow! Spadłem.
Teraz jak się
Prawie spadłem. Trochę ściszasz za grę. Au, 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 au. Ach, zimne.
osoby grasz?
Co? Ej, tu.
Lepiej o graniu z pierwszej osoby.
No, gram, gram. Jezu, co to jest? To jest tak zimno, że tam... Że tu jest lód na, na tych. Którędy idziemy? Ja bym poszedł tą... Ja bym poszedł tą.
To jest trochę łatwiej.
Au! Au, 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 au.
Mówiłem, że to jest trochę wysoko.
Dobra, dobra, ale jest dobrze. Trochę, trochę zamarznęły mi nogi, ale... Jestem przeziębiony. Od tej, od tej wody...
To jest trochę wysoko.
Od tej wody i od tego zimna jestem przeziębiony.
Ale w poprzednim odcinku byliśmy na tysiąc pięćset metrach. Mamy się na samą górę. No to czemu my jesteśmy na dole? Powinniśmy być wyżej.
No bo my, my idziemy na wyższą górę. My szliśmy, szliśmy do kampa teraz. A i uważaj, żeby ten lód nie pęknął. Bo taki ci...
A właśnie zauważyłem.
Ej, on pęka. Szybko biegnij. Patrzcie, widzowie, jak te warstwy się ten pękają. O Jezu, gdzie my idziemy? Ej, ty to widzisz? Ej. Lodowiec ka...
O nie.
Lodowiec Kanady, tylko mały lodowiec. Którędy idziemy?
Daj się.
Szybko, bo się zaraz...
Za mną dawaj.
Dawaj, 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 szybko. Kurde, tutaj jest tak ciasno. Idę za tobą.
Nie pomoże.
Co to za kamienie? Taki... To wygląda jak...
Czy płyną?
Wygląda jak piasek. Takie... Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
To przepaść, prawie do niej spadłem.
No właśnie... Czekaj. Dobra, tu jest małe. Cały czas tu kropi. Z góry mi na kask.
To jest
Jakieś krople cały czas pokropi. Ale czemu te lodowce topnieją w sumie?
bo cieplnie, to jest ocieplenie klimatu przecież.
W sumie tak. W sumie już ludzie tego nie wycofają, już tego się nie da wycofać. Ej, już się chyba zgubili.
Słowie.
Już, już chyba się zgubiliśmy.
Bo
Ała, ale zimno! O. Jezu, uważaj, żebyś się nie poślizgnął.
ty za mną dawaj.
Idę, idę.
Sobie zobacz, no bo na pierwszym odcinku było pełno
Ła! Padłem! Czekaj! Odrosłem się.
koło tego słupa. Sobie zobacz, w pierwszym odcinku było pełno ludzi, teraz nie ma.
No tu chyba, tu chyba nikt nie... Ej, tam ktoś nie żyje na ziemi. Tu chyba mało osób doszło. Do tego momentu. Ej, ja sprawdzałem na, na internecie, ile osób doszło do końca, to tam było chyba, że pięćset trzydzieści, rozumiesz?
Na tym trzecim kampie, od którego teraz polecieliśmy, były trzy osoby razem z nami. To jedna osoba obca.
Tak, ale ogólnie, ogólnie to e, do, do trzeciego kampu doszły w całym, e, w całym jakby, e, w całej wyprawie, odkąd, ta, odkąd można się wybrać, to doszły chyba tylko, doszło chyba trzysta osób, reszta poumierała, potem e, do, e, dochodziły inne osoby i chyba było z siedemset osób doszło i teraz tutaj do, do samego końca, do czwartego kampu doszło tylko pięćset osób. pięćset osób tylko doszło na sam koniec. Z jakichś dwóch tysięcy. Ej, jakiś rozwalony samolot. Co to jest?
To jest,
Ty nie gadaj, że to jest kamp.
to jest
No ja jem, ja jem coś. I piję.
ten drugi, ten od drugiego aż do trzeciego Kampu to byłby plus, bo tam najwyżej. I popatrz, siedemset metrów jest.
Dobra, i teraz trzeba jeszcze przejść drogę do końca.
Opuść, opuść.
Czekaj, czekaj, muszę...
Czemu to się...
Mu, muszę wziąć checkpointa, wodę, jedzenie, filary. Teraz będzie najcięższe, najcięższa podróż. W tej podróży właśnie umarło dwieście osób. E, I tylko pięćset doszło. dwieście osób umarło, bo tyle, bo mało osób w ogóle tu dotarło. Ej, tu coś jest, patrz. Jakieś zejście w dół. Ej, bo my chyba tu nie mamy iść. Oni coś tu... O, siema. Oni coś tu badają. Nie wchodź tam. Chyba nie możemy tam.
A ja robię do jakiegoś trupa.
To jest chyba jakiś ten szkielet dinozaura. Dobra, wiem.
Nie, trup. Tam jakiś części, wiesz, brania. Tam był jakiś trup kali.
A. A to chyba kilka, bo takie duże kości to... Nie wiem. Ej, gdzie mamy iść?
Nie, to było tak.
A, okej.
Nie wiem, no tam, tam.
Jakieś... Jakieś starożytne. Lodowiec z H Skeleton.
A w ogóle ile osób teraz no,
No w sensie nie... W sensie nie jest potwierdzone, że...
jeszcze?
Nie jest potwierdzone, że dwieście zaginęło, że dwieście umarło, bo znaleziono ciała tylko chyba stu. Więc mogą być zaginie...
Patrz.
zaginięci też mogą. Czekaj, tam jest drabina. Mogą być też zaginięci. Nie tam, nie tam. Na razie odkryto tylko sto ciał i to w tamtym roku. Do tej pory nic nie wiadomo. Bo widzisz, że tu nawet nikogo nie ma. Nawet w tamtym obozie prawie nikogo nie było.
W tym
W ogóle nikogo...
nie ośmiu.
Nie możemy tu przejść. Tędy musimy. Dobra. Dobra. Jezu, jak to powstało w ogóle takie. Co nie? Takie pęknięcia. To wszystko topnieje chyba. Jezu, jak, jak to wszystko stopnieje, to ile ciał odkryją. Ej, bo chyba tu musimy skoczyć. Bo tam jest za daleko. Aha.
Gdzie ty jesteś?
Aha, ty tam przeskoczyłeś?
Udało się.
O nie, ja nie wziąłem kasku. Nie. Tak.
Wziąłeś
Au! Au! Gdzie ja jestem? Próbuję jakoś się wspiąć. Kurde. O, jestem. Gdzie jesteś? Gdzie ty spadłeś?
Gdzieś tam.
A tam jesteś daleko. Poczekaj na mnie. Poczekaj, bo ty jesteś...
Przeżyłem.
Bo ty jesteś bardzo daleko. Zaraz rad...
Troszeczkę.
No właśnie.
Tam.
No ja...
Daleko jesteś.
No bo ja spadłem! Przecież ci mówiłem.
Ja też spadłem. Ja miałem przypiąć.
Ja spadłem już dawno. Bo zaraz nam radio...
Chwila.
Zaraz nam radio nie będzie sięgało, bo tu nie ma w ogóle... Jest taki wiatr, że...
Ty masz więcej zdrowia.
No.
Bo ja spadłem z jakichś na... Tam. Tutaj spadł.
Do dru... Pomiędzy drugim a... Czekaj. Pomiędzy drugim a pierwszym kampem.
Tak.
Yy, pomiędzy drugim a pierwszym kampem umarło w całej historii jakieś dziesięć osób. Ała. Trzeba jakoś... A... Ej, ja tu, ja tu mam wyjście. Chyba. Nie mogę. Kurde. Pomiędzy drugim a... Pomiędzy, pomiędzy drugim a dziś, a pierwszym kampem dziesięć osób umarło w całej historii. A przy innych kampach to dużo osób. O, mam, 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 chodź. Tędy.
Chodź, chodź,
Chodź tutaj, da się wyjść. No to tutaj. Pomiędzy drugim a trzecim umarło z dwieście osób w całej historii. Pomiędzy trzecim a czwartym e, poumierało chyba z dwieście osób. No i pomiędzy...
to brałeś.
Oj, patrz, tu trzeba iść. Au! I pomiędzy...
Roku ty to brałeś, no bo na pewno nie.
Pomiędzy czwartym...
Bo
Pomiędzy czwartym a, a końcem umarło czterysta osób chyba. A przeszło tylko pięć, pięćset. O, jest w końcu flary. W końcu te pachołki. W końcu to przeszliśmy. Uważaj, bo ty zaraz umrzesz.
To jakiś chyba lodowiec szedł, skoro takie, taki lód. Idziemy w stronę słońca, to chyba już jest koniec. Dawaj, Robin. Idziemy. Koniec Antarktydy, dawaj.
Tylko jeszcze
Jest! Samoloty są! To jest koniec! Tutaj! Tu jesteśmy! To jest flara.
mieliśmy się a nie na problem. Weź uruchamiam flagę.
Dawaj, idziemy!
Weź uruchamiam flagę.
Kurde, nic tu nie widać. Dawaj, chodź. Idziemy.
Ja nie widzę przez te flary.
Ja też. Jest!
Dlaczego twoje tak nie działa fajnie? O, o,
Są! Czekaj, czekaj, tu chodź. Są tu flagi wszystkich krajów, którzy ludzie doszli.
popatrz,
Wow. Jest!
mogę postawić
Pokonaliśmy! Patrz! Polska! Polska dotarła! Jej! Zobacz, jak tu mało krajów jest.
twoja flaga, a to jest moja. Obok siebie popatrz.
No. No wiem!
Flaga.
Dobra! Uciekamy z tej Syberii. Co to jest? Antarktyda głupia. Żegnamy się. Jest. Samolot standardowy. Wsiadaj! Lecimy! W końcu! W końcu byliśmy w domu, a potem czeka nas kolejna wyprawa na Mount Everest. Co będzie w kolejnym odcinku. Wylatujemy stąd. Dawaj! Lecimy!
Oni do Chin też transportują, na Mount Everest.
Lecimy, dawaj! Jest!
Tak.
Leć, leć, leć!
No już.
Jest w końcu, widzowie! Dobra, widzowie! Widzimy się w kolejnym odcinku! Pa!